Gość Radia Zachód.
Marcin Sasin, witam Państwa serdecznie. W studiu wiceprezydent Gorzowa do spraw rozwoju Jacek Szymankiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, czterdzieści osiem milionów złotych otrzyma Gorzów w ramach dodatkowego wsparcia dla samorządów. W Lubuskiem to jest trzysta sześćdziesiąt milionów z budżetu państwa, ale Gorzów prawie pięćdziesiąt. Co z tymi pieniędzmi zrobicie? Bo możecie wydać na co chcecie.
No tak, ale to są, to są pieniądze, które mają tak naprawdę wyrównywać braki związane z w, tym, co nas doświadczyło podatkowo, najkrócej mówiąc, jeśli chodzi o utratę dochodów samorządu. Oczywiście te środki zostaną w całości przeznaczone w, na braki. One zostały wstępnie zaplanowane już, myśmy szacowali tę kwotę wcześniej jako źródło dochodu, także one uzupełnią po prostu braki w, w oświacie, w pomocy społecznej, wszędzie tam, gdzie nam brakuje tych środków.
A gdzie najbardziej brakuje? Ten tort jak zostanie podzielony, już wiecie? Czy się zastanowicie?
Nie, nie ma takiego, nie ma takiego obszaru, gdzie nie brakuje tych środków, dlatego że potrzeby miasta, mieszkańców są bardzo duże. Najwięcej tych środków brakuje cały czas w oświacie i w pomocy społecznej. To na pewno.
Czyli tam będziecie celować.
Tak. To są dwie, dwa najważniejsze takie działy najbardziej wydatkowe. To jest prawie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wydatków wszystkich miasta, to jest oświata i pomoc społeczna.
Pan mówi wyrównanie pewnych zmian podatkowych, był zmniejszony P I T, na czym oczywiście samorządy tutaj dostały mniejsze. Teraz jest to wyrównywane, ale też pan mówi, że właśnie jak patrzycie jako w Urzędzie Miasta na, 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 na to, co się stało i, i, i cały ten model wyrównywania tutaj utrat, utraty w picie, dochodów.
No tak jak każdy mieszkaniec, tak jak miasto nie jest jakby w innej sytuacji, chcielibyśmy mieć jakby pewność i przewidywalność dochodów.
Mhm.
Wolelibyśmy oczywiście w, mieć pewność co do tego, jakie środki do nas trafią. Wolelibyśmy sobie to obliczyć i tym budżetem dysponować. Oczywiście dostajemy zawsze prognozy z Ministerstwa Finansów co do wpływów, natomiast no, to pokazuje właśnie to dofinansowanie takie wyrównawcze pokazuje, że te potrzeby są po prostu olbrzymie.
Ale patrząc na dochody z P I T-u Gorzowa, one nie są niestety tak duże jak Zielonej Góry chociażby, ale cały czas rosną od kilku, kilku lat i to regularnie.
No to my tego może nie zauważamy, ale generalnie przecież Polska jako kraj i mieszkańcy bogacą się, to znaczy ich sytuacja się poprawia. W związku z tym to się przekłada oczywiście bezpośrednio na budżet miasta, ale musimy pamiętać o jednym. Życie też staje się coraz droższe. Są wyższe rachunki za prąd, są wyższe rachunki za ciepło, są wyższe rachunki za codzienne życie. W związku z tym to doświadcza również miasta jako takiego organizmu w całości. Tak, więcej płacimy my za usługi, więcej płacimy za roboty budowlane.
Bo tak zastanawiam się, czego pan by chciał jako i prezydent, wiceprezydent Gorzowa, ale też osoba, która stara się swoją działalnością włączać mieszkańców w funkcjonowanie miasta, no bo zmniejszono P I T, a z drugiej strony spadły dochody z P I T u dla, dla samorządu. Gdzie tu znaleźć ten złoty środek?
No nie będę tutaj jakoś wyjątkowo oryginalny, chciałbym przewidywalności i chciałbym pewności co do tego, jaka sytuacja nas czeka.
Zmieńmy temat. Chciałem zatrzymać się przy składowisku niebezpiecznych odpadów w Przylepie, przy tym trudnym temacie, nie tylko dla Zielonej Góry. Czy Gorzów dba o to, aby takie sytuacje w mieście nie miały miejsca? Czy może w jakiś sposób wyciągacie wnioski z tego, co się stało w Zielonej Górze?
U nas szczęśliwie w, nie mamy takich sytuacji jak w Zielonej Górze, w, ale trzeba pamiętać o jednym, to, to jest szara strefa. To w, pozwolenia, które są wydawane czy przez prezydenta, czy przez marszałka, dotyczą składowania, zbierania, przetwarzania odpadów, ale legalnych. Także w rynek odpadów w Polsce to jest około chyba dwudziestu miliardów rocznie, więc to są olbrzymie pieniądze. I to kusi oczywiście do różnych negatywnych zachowań. Jeszcze nie tak dawno nie można było, można było bez problemu przewieźć śmieci to każdego rodzaju z zagranicy. W tej chwili wymagane, wymagane jest pozwolenie, notyfikacja, także nie jest to takie proste. Natomiast oczywiście będą się zdarzać takie sytuacje, dlatego że w, niestety za wytwarzanie odpadów niebezpiecznych i za wytwarzanie w ogóle odpadów małe jest powiązanie tego z wytwórcą odpadów. Na dzisiaj funkcjonuje w Polsce taki model, że przedsiębiorca, podmiot, który ma odpady, zwalnia się z odpowiedzialności w momencie przekazania tych odpadów firmie, która zajmuje się ich przekazaniem dalej. Czyli w, wystarczy mieć podmiot, który odbierze od nas odpady i to już nie jest nasze zmartwienie. Ten model absolutnie nie wiąże się z prawidłowym zagospodarowaniem, utylizacją odpadów, tylko wiąże się z pozbyciem ich przez dany podmiot, nic więcej.
Tylko najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie traci jeden ani drugi przedsiębiorca, zwłaszcza ten nieuczciwy, który gdzieś zostawia śmieci, a tracimy my wszyscy i środowisko przede wszystkim.
No jak najbardziej. Te koszty, nie tylko koszty samej utylizacji odpadów, ale właśnie koszty takich akcji, jak była w Zielonej Górze w Przylepie, to koszty środowiskowe, to koszty zwykłe finansowe, które są wymagane chociażby przy prowadzeniu takich akcji ratowniczych, ale i potem koszty związane z utylizacją, bo finalnie to spadnie na każdego mieszkańca.
Wróćmy do Gorzowa. Czytałem pana wywiad z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przygotowując się do naszej rozmowy we Wspólnocie, czyli piśmie samorządu tery- terytorialnego. Tam pan bardzo ciekawie ujął najważniejsze obecnie problemy miasta. To jest starzenie się społeczeństwa i wyludnianie miasta. Patrząc w dane Urzędu Statystycznego, to wyludnianie to jest naprawdę problem. Czy, bo to jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czy coś się polepszyło?
Powiedziałbym tak, że problem starzenia się społeczeństwa i problem wyludniania się miast to faktycznie jest nie tylko problem ogólnopolskim, ale nawet ogólnoeuropejskim.
No to jest ogólnopolski, jasne. Nawet nie ogólnopolski.
To w nieliczne państwa mają dodatni przyrost naturalny. Przede wszystkim Francja, jeśli chodzi o Europę, w Czechy przez chwilę miały taki baby boom, natomiast generalnie Europa się po prostu starzeje, stąd pewnie przyjmuje część imigrantów po to, żeby ich zasymilować i wzbogacić rynek pracy, ale przede wszystkim w, umożliwić dalsze przetrwanie społeczeństw, no bo w, wyludnianie się jest bardzo niebezpiecznym procesem. Jeśli chodzi o sam Gorzów, to w, my mamy pewien paradoks, bo w, paradoks polegający na tym, że obserwujemy rynek mieszkaniowy, obserwujemy rynek migracyjny, natomiast nie mamy tak naprawdę dobrych narzędzi do zbadania takiego zjawiska, dlatego że obowiązek meldunkowy niby jest, ale on nie jest sankcyjny.
Ale... Mhm.
W związku z tym ludzie niechętnie się meldują. Dużo, wielu mieszkańców korzystających z infrastruktury miejskiej mieszka w okolicach, pozostawiając na przykład mieszkania pod wynajem gdzieś tam w centrum miasta czy na osiedlach, gdzie nie mamy, nie, absolutnie nie.
I tego nie widać w statystykach, rozumiem, tak?
Natomiast no, możemy obserwować, co się dzieje, jeśli chodzi o rynek mieszkaniowy i w oparciu o to y, próbować prognozować, jaka jest faktyczna liczba mieszkańców. No i tu są znowu paradoksy, tak, bo skoro cały czas się wyludniamy, my się wyludniamy, mam wrażenie, trochę na papierze. Dodatkowo jeszcze powinniśmy patrzeć na Gorzów nie jako granicę administracyjną, ale faktycznie łącznie z gminami ościennymi i patrzeć szerzej na M O F, jak wygląda tam sytuacja. Tam sytuacja wygląda dużo lepiej, bo M O F jako całość zyskuje. To, że Gorzowowi, jasne, ubywa tych mieszkańców, ale jak popatrzymy chociażby na gminy sąsiednie, Kłodawa, Deszczno, Santok, Bogdaniec, Lubiszyn, to tych mieszkańców przybywa w każdej z tych gmin. W związku z tym w, no, to są najczęściej grożone.
Ale to gminy na tym korzystają, jeśli chodzi o podatki.
No właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi.
Czy to się zmieni i czy można to zmienić? Bo w Zielonej Górze rozwiązano to w ten sposób, że przyłączono ten obwarzanek do, do miasta. W Gorzowie oczywiście byłoby to niezwykle trudne i nie wszyscy by się na to zgodzili.
To uważam, że to jest wykluczone.
Czy wykluczone, bo takie jest stanowisko Urzędu Miasta.
Wykluczone dlatego, że w, po pierwsze mamy gwarantowaną samodzielność gmin. W, przypomnę, że w, w Zielonej Górze była jedna gmina obwarzankowa, jedna, która otaczała miasto.
Mhm. Nie, no jasne. A tu jest kilka.
Więc, więc rozmawia, roz, można było rozmawiać z jedną gminą. Tutaj mamy w, do czynienia z pięcioma gminami w, o pełnej samodzielności. Natomiast ja myślę, że problem jest inny. Oczywiście potrzebujemy narzędzi takich ustawowych, żeby powiązać możliwość korzystania z infrastruktury miejskiej, no bo bądźmy szczerzy, szkoły, przedszkola, żłobki, w Infrastruktura taka społeczna jak lekarze, ale także sklepy, w, infrastruktura kulturalna, filharmonia, teatry, to wszystko jest infrastruktura, z której korzystają mieszkańcy także gmin okolicznych.
Czyli, czyli słowem e, powinni partycypować, czyli uczestniczyć w, w budżecie miejskim te, te gminy?
Tak uważam, że jak najbardziej jest możliwość
Dokładania się?
dokładnie tak, chociażby jeśli chodzi o prostą sprawę o komunikację publiczną. I to jest no właśnie w tym rzecz, że rozwiązania ustawowe są niekorzystne dla takiej konsolidacji, dlatego że gminy mają możliwość skorzystania z dopłat z Urzędu Marszałkowskiego, z programu rządowego do transportu, a miasto już nie.
Ale gminy niechętnie to robią. Mhm. W tym samym wywiadzie bardzo dużo jest o tak zwanym Green City, zielonym mieście i to się dzieje, bo teraz szukacie zresztą firmy, która będzie dbała o tą zieloną stronę miasta i nie tylko, bo to, to oczywiście jest złożony, złożony problem, ale też o komunikacyjność i dostępność. Chciałem pana zapytać o parking Filharmonii. Nie tak dawno temu mówił pan, czy też właściwie Urząd Miasta kierował taki sygnał do mieszkańców: nie wjeżdżajcie autami do, do centrum, zostawiajcie auta na, na parkingu. Ten temat już się pojawił, bo parking miał być płatny. Teraz okazuje się, że jest nowy administrator, jest trochę drożej, nie ma parkowania na godziny. Co się zmieniło?
No, zmieniły się przede wszystkim uwarunkowania. Proszę zwrócić uwagę, że od czasu przez około kilka lat zwiększyła się liczba miejsc postojowych i w strefie płatnego parkowania, i w ogóle w mieście. Jak popatrzymy chociażby tylko na ten obszar, to przy ulicy Spichrzowej powstało kilkadziesiąt miejsc postojowych. Mhm. Przy ulicy Hejmanowskiej jest, są parkingi zarządzane przez O S I R. Przy ulicy Teatralnej również dwa. Kolejny przy ulicy Nadbrzeżnej, które generalnie nie są zajmowane, świecą pustkami. W związku z tym myślę, że nie, problemem jakby z zaparkowaniem samochodu faktycznie w Gorzowie nie ma. Jest, ja to zawsze podkreślam, jest problem z przejściem pięciu minut do określonego miejsca. Jeśli chodzi o samą Filharmonię, tutaj Filharmonia wyraźnie wyjaśniała jakby powody, w, dlaczego zrezygnowała z parkowania na godziny. Jego po prostu nie było. Nie było zainteresowania, w związku z tym rozsądnie, wydaje mi się, Filharmonia podeszła do tematu, umożliwiła parkowanie abonamentowe dla mieszkańców i to się nie zmieniło, nawet zdaje się, że się powiększył, powiększył zasób tych miejsc, a jednocześnie gwarantuje miejsca dla uczestników wydarzeń w Filharmonii.
Inwestycje to na koniec, bo no, jedna się zakończyła właściwie, Krajowa dwudziestka dwójka, czyli wylot z miasta w stronę Strzelec Krajeńskich i Gdańska, bo to, to taka trasa. Tam były kary naliczane. Jak to w ogóle wyszło?
I co z innymi inwestycjami w centrum Kosynierów Gdyńskich tutaj i hala, czy są jakieś duże opóźnienia, jak to będzie wyglądało? Bo hala to na pewno, ale to
Jeśli chodzi o D K dwadzieścia dwa, to faktycznie wykonawca zgłosił nam odbiór tej inwestycji. Ona jest zakończona materialnie, ale jeszcze nieformalnie, tak? Czyli trwają tam prace odbiorowe, będzie na pewno jakiś protokół usterek i dopiero wtedy będziemy w stanie coś więcej powiedzieć o wysokości kar.
o karach.
Tak. To na pewno, pewnie one będą miarkowane też co do zakresu, yy, zakresu przewinienia, jakby opóźnienia.
Mhm. Po prostu chcecie rozsądnie podejść do tematu.
Nie, no musimy rozsądnie podejść do tematu, natomiast kary umowne wynikają wprost z umowy. W związku z tym na pewno nie można z nich zrezygnować i absolutnie takiego pomysłu nie ma. Jeśli chodzi o pozostałe inwestycje, Kosynierów Gdyńskich no, jest uciążliwą na pewno, no bo w centrum miasta i to w takim skrótem dla korzystających chociażby z, z Falęcic, z tego przelotu.
Ale czy idzie zgodnie z planem, czy nie?
Tak, tak. Tutaj nie mamy opóźnień, mamy jakieś drobne problemy, ale to są rozwiązywane na bieżąco z kolizjami dotyczącymi sieci, natomiast termin tu jest niezagrożony. Jeśli chodzi o halę sportową, to jest inwestycja Słowianki. Wiem, że tam jest porozumienie pomiędzy Słowianką a wykonawcą, w związku z tym tam też nie ma zagrożenia oddania tej inwestycji na czas.
Tak. Wrzesień, październik, jak to będzie oddawane?
Jeśli chodzi o halę, to z tego co pamiętam, tam jest termin do końca roku.
Do końca roku.
Tak mi się wydaje, nie śledzę tego bezpośrednio, dlatego tak jak mówię, tam inwestorem jest Słowianka.
Wiceprezydent Gorzowa do spraw rozwoju Jacek Szymankiewicz, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.